Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Słowo, które dzisiaj rozważamy w poranek wielkanocny w naszych kościołach, to fragment wyjęty z Ewangelii Jana z rozdziału dwudziestego od wiersza jedenastego. Maria natomiast, chodzi tu o Marię Magdalenę, stała przy grobie i płakała. Płacząc, zajrzała do grobowca i zobaczyła dwóch aniołów w bieli, którzy siedzieli jeden przy głowie, a drugi przy nogach, gdzie było złożone ciało Jezusa. Zapytali ją: kobieto, dlaczego płaczesz? A ona odpowiedziała: zabrali mojego Pana i nie wiem, gdzie go położyli. Gdy to powiedziała, odwróciła się za siebie i zobaczyła stojącego Jezusa, ale nie wiedziała, że jest to Jezus. A Jezus zapytał ją: kobieto, dlaczego płaczesz? Kogo szukasz? Ona, sądząc, że to ogrodnik, powiedziała: Panie, jeśli Ty go przeniosłeś, powiedz mi, gdzie go położyłeś, a ja go zabiorę. Jezus powiedział do niej: Mario. Wtedy ona zwróciła się do niego i powiedziała po hebrajsku: Rabbuni, co znaczy nauczycielu. Jezus jej oznajmił: nie dotykaj mnie, bo nie wstąpiłem jeszcze do Ojca. Idź do moich braci i powiedz im: wstępuję do mojego Ojca i waszego Ojca, do mojego Boga i waszego Boga. Poszła więc Maria Magdalena i oznajmiła uczniom: widziałam Pana, oraz powtórzyła to, co jej powiedział. A i my, drogi nasz Panie, jesteśmy zebrani dzisiaj w ten wielkanocny poranek, abyś do nas też powiedział słowo odpowiednie dla każdego i każdej z nas. Prosimy Ciebie, Panie, abyś działał pośród nas, abyś mówił do nas, dotykał serc swoim słowem. Panie, przynieś nam nadzieję i radość z Twojego zbawienia. Wszystko to przez Pana Jezusa w mocy Twego Ducha Świętego. Amen.
Drogi zborze, siostro i bracie, w jaki sposób dzisiaj zdobywa się popularność? Zbyt często wystarczy na to kilka sekund. Jedno wideo, jeden post, trochę szczęścia, resztę robi siła internetu. Popularność dzisiaj to serduszka, ilość wyświetleń, ilość subskrypcji. Chcesz osiągnąć sukces? Na to pytanie nasi dziadkowie odpowiedzieliby inaczej niż dzisiaj, solidną, ciężką, wytrwałą pracą. Dzisiaj nie trzeba już wielkich rzeczy. Wystarczy powiedzieć i nagrać coś kontrowersyjnego, zrobić coś dziwnego, im bardziej dziwnego, tym lepiej. I już spijamy śmietankę popularności. Dzisiaj sława jest dość tania. Współcześni bohaterowie mają błyskotliwe hasła, piękne zdjęcia, rzesze fanów. Z ciekawości spojrzałem do jednego z portali. Mamy setki tysięcy osób nazywających siebie królami. Królami radości, królami zdrowia, królami finansów i tak dalej, którzy publikują swoje treści. Błyszczą, mają wiele do powiedzenia, ale w końcu i tak jak wszyscy przemijają. Ich miejsce zastępują następni. Gdyby Pan Jezus miał swój kanał w mediach społecznościowych, na pewno by go sam nie prowadził, najpewniej zająłby się tym Piotr. Zdecydowanie pobiłby rekordy popularności. Miliony subskrybentów, setki tysięcy lajków, uzdrowienia chorych, rozmnażanie chleba, wskrzeszanie umarłych. Mówi mądrze, porusza serca, jest autentyczny, bliski ludziom. Z każdym dniem rośnie jego zasięg. Nawet jego najwięksi wrogowie drżą w obawie, że oto cały świat poszedł za nim. Aż w końcu przychodzi wielki tydzień. W ciągu jednej doby aresztowanie, sąd i śmierć. Popularność spada o dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent. Wszystko się kończy. Wiwatujący wcześniej świat od razu zapomina. Aby po trzech dniach dokonała się największa rzecz w historii ludzkości. Aby ten nasz bohater i król dokonał większej rzeczy niż dokonał kiedykolwiek wcześniej.
Daleko, znowu w swoim stylu, poza blaskiem fleszy. Dlatego warto sobie uzmysłowić w poranek wielkanocny, co tak naprawdę stało się tam, daleko, poza zasięgiem świata. W poranek wielkanocny Chrystus Pan otrzymuje władzę nad niebem. Otrzymuje miejsce po prawicy Ojca, który wszystko poddaje pod Jego stopy. Otrzymuje chwałę, autorytet i panowanie nad całym światem duchowym. Sam zresztą to wspomina uczniom, dana mi jest wszelka moc na niebie i na ziemi. No właśnie, po drugie, władza nad ziemią. To znaczy, że Jego zmartwychwstanie pokazuje, że żaden cesarz, żadna władza, żaden system, żadna ludzka potęga, żadne prawa fizyki, żadna biologia nie ma ostatecznego słowa. On oficjalnie zyskuje królewski autorytet nad każdym stworzeniem, nad wszystkim, co działa, nad wszystkim, co widzialne i niewidzialne. Dlatego Biblia mówi, że przyjdzie taki moment, że zegnie przed nim swoje kolano każdy człowiek. Wierzący, niewierzący, nie, nie będzie miał, <laughs> nie będzie już żadnego niewierzącego. Każdy odda mu cześć, albo w trwodze i żalu, albo w wielkiej radości. Po trzecie, Pan Jezus w poranek wielkanocny zyskuje władzę nad piekłem i śmiercią. Apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian zadaje to słynne pytanie, gdzież jest o śmierci twoje żądło w kontekście zmartwychwstałego Pana Jezusa. W Nim i przez Niego nie ma już mocy śmierci. W Księdze Objawienia Jana w rozdziale pierwszym czytamy, że On ma klucze śmierci i otchłani. Rozumiesz tą potęgę? Rozumiesz tą władzę? Ten autorytet? Czy widzisz, że jest to uniwersalne zwycięstwo we wszystkich widzialnych i niewidzialnych sferach? I teraz dzieje się rzecz najbardziej niesamowita, zaskakująca, zawarta w naszej dzisiejszej historii, opisanej w Ewangelii Jana, która pokazuje, że On, który odniósł takie zwycięstwo, mający taką moc i władzę, przychodzi nie do Piłata, nie do cesarza, nie do faryzeuszy, nie do uczonych w piśmie, Ale przychodzi do płaczącej, zagubionej kobiety, która nic nie rozumie. Właśnie do niej przychodzi najpierw. Która teraz została z pustym grobem, w którym nie może nawet zobaczyć ciała swojego mistrza, bo nawet i to zostało jej, jak sądzi, zabrane, co tylko pogłębiło jej rozpacz. Bo kiedy kogoś tracisz, chcesz przynajmniej mieć takie miejsce, gdzie możesz zapłakać. Ona nawet tego już nie miała. I on przychodzi do niej i wzywa ją po imieniu. Wzywa ją po imieniu. Jedno słowo. Mario. Tylko tyle. Nie mówi o tym, czego oczekuje, czego żąda, nie prawi kazania, nie mówi, co ma zrobić, co ma w sobie poprawić, kim się ma stać, żeby on mógł do niej przyjść. Po prostu mówi jej imię. I w tej jednej chwili wszystko się zmienia. Bo to jest głos Zbawiciela, który zna swoje owce. To jest głos Króla, który pokazuje swoją wielkość, swoją potęgę tym, że wypowiada Twoje imię. To jest szok. Żaden współczesny wielki bohater, żaden współczesny król by tego nie zrobił. Zająłby się inaczej swoją władzą i swoim majestatem. On najbardziej pragnie tego, abyś usłyszała, abyś usłyszał, kiedy On woła twoje imię. Właśnie ciebie. Bo On zna twoje życie, bo zna twoje łzy, zna twoją historię, zna twój kontekst, zna twój ciężar, zna twoje doświadczenia. On wszystko o tym wie, dlatego przychodzi do ciebie i po prostu wypowiada twoje imię. Naprawdę zna mnie? To dlaczego mi nie da tego wszystkiego, czego potrzebuję? Dlaczego nie może albo nie chce spełnić moich pragnień, skoro tak dobrze mnie zna? Czemu nie zrobi czegoś, abym był bardziej szczęśliwy? No jak to nie?
On właśnie dlatego do nas przychodzi, aby dać nam to, czego najbardziej potrzebujemy. Problem polega na tym, że my nasze największe potrzeby dostrzegamy w tym, co ziemskie, w tym, co cielesne. A On wie, że najbardziej potrzebujemy Jego. To jest nasza największa życiowa potrzeba. Gdyby nawet spełnił wszystkie moje pragnienia, ostatecznie i tak przecież zostałbym z niczym. Pokonany, przegrany, pusty, zrozpaczony każdą chwilą mojego życia, jaka by nie była. On właśnie tego najbardziej pragnie. Abym rozpoznał Jego głos. Abym zrozumiał, co to oznacza, że On zmartwychwstał. I żebym już nigdy wobec tego wydarzenia nie przyszedł obojętny. Aby to wydarzenie mogło zmienić wszystko. Maria próbuje zatrzymać Jezusa, próbuje Go dotknąć, przywitać, tak jak kiedyś. Ale nie ma już tego, co kiedyś. Skończyło się. Jezus nie zostaje w tej formie, w jakiej był do tej pory. On idzie dalej. Idzie do Ojca, tam jest Jego miejsce, aby jako król, aby jako władca całego wszechświata, jako Pan Panów, mistrz, być z Tobą aż do końca. On wie, co ma zrobić. Podobnie Maria nie może pozostać przy pustym grobie, siedzieć tam, płakać i czekać nie wiadomo na co. To już było. Tego już nie ma. Nie może pozostać w tym samym miejscu. Nie może kręcić się w kółko wokół tych samych rzeczy. Dlatego Jezus mówi jej, że musi iść i oznajmić uczniom, że On żyje, że zmartwychwstał. I to jest jej nowa rzeczywistość, to jest jej nowa radość, to jest jej nowy cel, który musi podjąć. Bo tak działa prawdziwe zmartwychwstanie, nie to zasłyszane, ale to, które dociera do sedna naszego życia. Ono powoduje, że nic już nie jest takie samo, że wychodzimy z kręgu tych samych schematów i wchodzimy na drogę prawdziwego rozpoznania, fascynacji tym, że On żyje, że zmartwychwstał. I nie chcemy już być tam, gdzie kiedyś. Nie chcemy już robić tego, co kiedyś. Nie chcemy już być tym, kim byliśmy kiedyś, skoro On zmartwychwstał. Wstaję, idę tam, gdzie mnie kieruje, w miejsce, w które chce mnie postawić, do pracy, do której mnie powołuje.
To jest moc zmartwychwstania. Jeśli jednak tkwię w tej samej ciemności, mogę co najwyżej przejść się obok krzyża, odwiedzić pusty grób, a następnie wrócić do swojego dawnego, starego sposobu myślenia i życia. I za rok zaś odwiedzimy ten krzyż. I zaś usłyszymy, że zmartwychwstał. I znowu wrócimy do swojego starego życia. To nie jest moc zmartwychwstania, z którą przychodzi do nas Pan Jezus, aby wypowiedzieć Twoje i moje imię. Chodzi Mu o coś więcej niż tylko pamiątka Jego zmartwychwstania. Dla tych, którzy odpowiedzieli na głos Pana Jezusa, Wielkanoc jest czasem przełomów, nowych początków, nowej fascynacji, nowych zainteresowań, które zabieramy do swojego życia, by ono już nie było takie, jak kiedyś. Czy chcesz usłyszeć i odpowiedzieć na Jego głos? Czy jeszcze pożyjemy trochę w schematach? Czy jeszcze pozostaniemy trochę w przyzwyczajeniach? Czy dotknęła Cię moc zmartwychwstałego? To jest czas, żeby słuchać i odpowiedzieć. Amen.